Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie zajmiemy się utworem zespołu KSU pod tytułem Umarłe drzewa. Akordziki, jakie będziemy potrzebować do utworu: E małe, G duże, A duże, C duże, H duże i D duże. Bicia, jakiego będziemy używać, będzie to całe, czyli dwa razy na dół, dwa razy do góry i na zmianę, i połówka tego bicia, czyli dwa razy na dół, raz do góry. Motyw zwrotkowy, zaczynamy. Całe bicie, akordzik E małe, G, A duże i połóweczki D i H. I to mamy w kółko cały po prostu motyw zwrotkowy. G, A, D i H. Szybciej, coraz szybciej drogą własnej klęski biegnie naga małpa i swój świat wyniszcza. Motyw refrenowy. Zaczynamy od połóweczki bicia. Akord E, G, E i C. I to gramy 4 razy. E, G, E, C. E, G, E, C, E, G, E, C. I teraz A duże całe bicie. G, A duże, połówka na C i D akcent. Umarłe drzewa proszą o litość, umarłe drzewa przed śmiercią krzyczą, umarłe drzewa proszą o litość, umarłe drzewa przed śmiercią krzyczą, już czas, już czas, już czas. I drogie ciażki, to byłoby na tyle w dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że lekcja Wam się spodoba. Piosenka bardzo prosta, każdy sobie poradzi, a mega fajny utwór. I co? I na razie, trzymajcie się, miłego dnia, pa!